Kupiłeś wszystko?
Oczywiście.
A mleko?
Mogę jeszcze zawrócić.
Dobra. Jedź. Nie mamy na to czasu.
To wydaje się dobrym miejscem. Co sądzisz?
Może być. Ja nie mogę uwierzyć, że ty znowu zapomniałeś.
To tylko mleko.
Ale tu w ogóle nie chodzi o mleko. To jest po prostu kompletny brak szacunku dla mnie. Jeżeli proszę cię o to, żebyś włożył ten wysiłek i zapamiętał o tym, żeby kupić to pierdolone mleko, to nie wiem, na czym polega... Załatw to szybko.
No kolego, to nie jest twój szczęśliwy dzień. Za to mój.